Także to naprawdę lightowo. Ale ponownie problemem największym jest... Wszystko dobrze?
I need someone with a little fire in their blood.
Talk is cheap.
I'll be round.
W ogóle jestem tak zadowolony z twarzy postaci.
Good to see you.
W sensie wyglądają tak...
Be careful out there.
Dla niektórych może dziwnie, ale dla mnie wyglądają tak dosyć...
Oh, what is it?
No realistycznie mimo wszystko, nie?
Songs.
I work silver, like my father, and his father before him.
Także wyglądają naprawdę dobrze. Ja bym chciał jeszcze kamerę dialogową, coś jak
Outsiders.
z Obliviona na przykład. Że wiecie, odpalacie dialog i tak nagle się wszystko przybliża. Obliviona też bym bardzo chętnie ograł w ogóle na live'ach sobie. No cyc musi być. Obliviona też bym sobie ograł na live'ach, bo w sumie też mam zbudowanego, a jakoś mega dużo nie zrobiłem tam. Nie wiem, czy mi kobieta teraz nie odkurza. Przypomnę, jest sobota, godzina 18 zaraz. Ale pilnuję porządku. Mnie też musi pilnować. Narzeka strasznie, ale musi mnie pilnować, bo potem jest bajzel w domu. Bo ja muszę się też wziąć, kurde, w garść. Bo jestem strasznie leniwy i to przecież nawet widać po mnie, tak? Nie ukrywam tego.
Molag Bal, you think you can best Boethiah's faithful? I have won this contest before.
Ah, but I have my own champion this time, Logrolf.
O proszę, Tusia, gdzie śmigasz?
What? You?
Mortal, I give you my mace in all its rusted spitefulness. Crush the spirit from Logrolf's bones. Make him bend to me.
Ja go wygrzmocę tą maczugą.
<laughs> You mortals and your frail, limp, pathetic bodies. Try it again.
A!
Deutschland!
Must be gone now.
No more. I submit, Molag Bal. I submit.
Ja generalnie mam w planach zmienić sobie moją branżę.
Bend to me.
Znaczy zostać dalej w branży IT, ale profesję bardziej.
Pledge your soul to me.
Bo naprawdę widzę mega zajebiste oferty dla programistów i no ja w to idę.
You forsake the weak and pitiful Boethiah.
O, milutko. No i w pewnym momencie przejść na B2B.
You're mine now, Lord.
Jak przejdę na B2B, to wtedy za granicę jakąś.
Kill him.
Bo nie mam zamiaru płacić podatków w tej zjebanej Polsce.
Get back here. That'll teach.
Bothersome creature.
The mace of Molag Bal. I give you its true power, mortal. When your enemies lie broken and bloody before you, know that I will be watching.
Dobra, zdupcaj.
Know your place, mortal, or Molag Bal may just send another champion to claim his mace from your broken corpse.
Dobra, dobra. Ja sprawdzę ciało tego ziomeczka, bo chyba się
Now, I have a soul in Oblivion to claim.
tamten tego.
Take care of the house while I'm gone. <laughs>
Dobra, co my tu mamy? A no tak, tak go jebło, że aż mu spadły ciuchy. Czy ja chcę tego używać? Chyba nie, co? Czy ona jest w ogóle mega fajna, bo jest zaklęta. Także to jest mega spoko. Rozumiem, o co chodzi, Tusia. Ja właśnie też dużo się zbierałem, żeby się trochę ogarnąć i na przykład teraz jak już pracuję i mam taki poziom w życiu, że naprawdę jest spoko. Znaczy jest spoko, żyje mi się dobrze i teraz mogę sobie tylko ulepszać. To wiem, że mogę wyjść bardziej na prostą i iść jakby dalej do przodu, bo stojąc tak w miejscu to się tylko marnuje i tracę czas tak naprawdę. Bo już teraz po ponad roku pracy w tej firmie, gdzie robię, wiem, że jakby już osiągnąłem taki szczyt, gdzie mogę wejść w danym momencie i naprawdę albo bym musiał mieć dużego farta, albo by się musiało wydarzyć coś bardzo niemiłego dla innych, żebym po prostu ja mógł pójść wyżej sobie w tej firmie. Bo raczej to już jest taki moment, że no ciężko będzie.
Where would you like to go?
Dobra, to mnie na razie nie uśmiecha, to też nie. Chyba sobie wrócę do siwobrodych. W ogóle też te kolorowe znaczki na mapie mi się strasznie podobają.
Także pomalutku, wiecie, będziemy szli do skutku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plus, tak jak mówię, no planuję też sobie postreamować trochę więcej, więc może coś też jakby, bo będzie jakaś taka dodatkowa gałąź.
Let's get indoors, or in a cave. Anywhere, just out of this.
I better lay off the musty.
O, moi drodzy, i właśnie. To jest część tego moda. To jest muzeum Dragonborn Gallery. I to jest moje muzeum. Ja jest tutaj, to znaczy moje. Prowadzi mój przyjaciel Orain, czy tam Orien. Ja tu jestem członkiem. Ja dostarczam eksponaty. Że jestem taką tresowaną małpką. A czekajcie.
How nice you could stop by.
I tak i nie, Tusia. Fajnie jest polegać też na innych czasami, jeżeli można. Ja mogę trochę...
Oh, please, gods, don't let him start in on that solemn duty crap again.
O, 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 o. O, dzień dobry. O wiele ładniej, bo na środku bardziej jestem teraz. Może nawet jeszcze... Kuźwa, czkawka. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, i teraz mogę tą rączką i tą rączką. To akurat prawda. To akurat prawda i ja tego nie mówię uszczypliwie, bo czasami niektórzy ludzie traktują, że to jest uszczypliwe. A to jest najgorsze, co możesz pomyśleć, że ktoś ci mówi, że to jest uszczypliwe. Nie. Otóż to nie jest uszczypliwe, tylko to jest prawdziwe. O! To! Pozdrawiam Tusia. Jednak nie, kamerka musi być trochę bardziej z tej strony mimo wszystko. Bo jak robię daba, to robię daba w tę stronę, a nie w tę. No w sumie nieważne. W jedną i w drugą robię. To może zostać tak kamerka. I... Dobra, to już jest jako eksponat. Nie ma co się użalać, bo ja na przykład też się tak użalam, że o Jezu, mieszkam w Toruniu, nie mam pracy, moi koledzy mają pracę i chodzą na studia, a ja se siedzę, gram w gry, robię live'y. Potem przeprowadziłem się do Łodzi, że o Jezu, mam znajomych, którzy sobie mają kasę, fajnie żyją, a ja muszę opłacać rachunki i mi ledwo co zostaje na życie. Potem zmieniłem pracę, zacząłem brać udział aktywniejszy w tych kursach i było, że o Jezu, bo moi znajomi to imprezują, balują, a ja chodzę do pracy i robię te kursy i co ja z tego mam? Potem wstrzymałem sobie te kursy, ponieważ wjechałem do Irlandii i ciężko mi było nadgonić zaległości. Never mind.
I było, że o Jezu, inni moi kumple mają te zdolności, a ja się tego nie nauczyłem, bo wstrzymam kursy i teraz dupa. I takie ciągłe pastwienie się nad sobą, że o Jezu, dlaczego? To strasznie nic nie daje, a tylko demotywuje, więc stwierdziłem, że nie ma co. Bo to naprawdę... Stwierdziłem, że to naprawdę nie jest nic dobrego, a tylko szkodzi człowiekowi, bo wtedy też się czujesz przybity. Czujesz się mentalnie przybity i jakby sam siebie ciągniesz na dno dalej.
How are you today?
Tu nie ma żadnych obrazów? Dziwne. A będąc non-stop przybitym nie zrobisz żadnych postępów i to jest najgorsze.
Seven virtues, Sarah.
Więc nie ma co się tak przybijać, no bo będziesz się źle czuć, a jak będziesz się źle czuć, to ci się nie będzie nic chciało, bo będziesz tłumaczyć się tym, że ci się nic nie chce, bo się źle czujesz. A jak ci się nic nie będzie chciało, to nic nie zrobisz. Jak nic nie zrobisz, to nic nie osiągniesz. Jak nic nie osiągniesz, to będziesz dalej w tym dołku emocjonalnym.
A warm welcome to you, Sarah.
I to jest straszna pułapka, z której ludzie sobie bardzo mocno nie zdają sprawy. A, dobra. Obrazy się jeszcze wieszają. Znaczy obrazy, kuźwa, eksponaty. Strasznie lubię właśnie tę tutaj daedryczną galerię. Wygląda ślicznie moim zdaniem. Znaczy te wszystkie te eksponaty tak za barierami są pochowane, bo to są jakieś takie... A, dobra. Są takie mroczne i złe. Tutaj kurde jakieś miecze, topory i w ogóle. Dobra, jeszcze troszeczkę eksponatów. W ogóle też te rzeczy tego Hermamory, te wrota otchłani, etc., etc. A za chwilę tutaj obok jest... Jak to się nazywa? Upadłych Imperiów. I tam mamy właśnie eksponaty związane z Falmerami, z krasnoludami. To też tak mega ślicznie wygląda. Tutaj takie, wiecie, takie kryptyczne, mityczne, magiczne, a to takie technologiczne, techno. Puc, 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 puc. Więc tak. Nie ma co się użalać i pastwić, bo po prostu zostajecie w dołku. A uwierzcie mi, że jak w ten dołek wpadniecie, to jest strasznie ciężko z niego wyjść. A czemu? Bo najgorsze jest to, że w tym dołku jest wygodnie. A wiecie, co się dzieje, jak jesteście w tym dołku?
Zamieniacie się w typowego Polaka. I to jest coś, co w końcu mi się udało zrozumieć. Dlaczego Polacy są tak marudni, tak zgryźliwi, złośliwi, zawistni, zazdrośni w ogóle.
How are you?
Bo im się nic kurwa nigdy nie chce i każdy ma zawsze jakiś żal do samego siebie, ale nic z tym nie zrobi. Nic! Więc najlepiej jest psioczyć, że oj, te gówniarze to dzisiaj narzekają. Albo że te gówniarze to przez te internety tyle zarabiają, a ja to w fabryce jebie 40 lat w jednej pracy i nie...
Show respect, Sarah.
I rozumiecie już pierwszy problem? Komuna tego człowieka nauczyła, że praca...
Oh, hey there.
O nie, odkurzacz jedzie. Że praca te x 10 lat w jednym zakładzie jest dobra, bo przecież jesteś lojalny firmie, oddajesz się jej, pomagasz jej, jesteś ważnym. Gówno prawda.
Honor to you.
Tak to sobie było za komuny. Teraz to jesteś po prostu pachołkiem. Na twoje miejsce mają 40 innych już ludzi. Więc to nic nie zmieni, jeżeli odejdziesz tak naprawdę. I taki człowiek wie, że jest mu źle w danej pracy, ale jej nie zmieni. Tylko woli psioczyć, że ktoś, kto miał odwagę spróbować innej pracy, ma lepiej niż on. Dlatego ja na przykład jak patrzę na moich kumpli, czy kumpli, no można powiedzieć, że na moich kumpli, którzy siedzą tak fajnie w branży IT jako programiści, naprawdę robią konkretny hajs, to ja sobie nie myślę, kurwa, ale to są złodzieje i szmaty, nie? To ja tutaj siedzę, pomagam użytkownikom, którzy nawet kurwa są za głupi, żeby się zalogować do komputera i mi płacą nie najgorsze pieniądze. A on se posiedzi w domu, poklika w komputera, a potem se jedzie do Francji na narty i jemu płacą 2 albo 3 razy tyle?
Undesired help.
Tylko mówię, kurwa, to jest dobry biznes, trzeba się nauczyć to robić i tam przejść sobie. Gdzie też bym mógł, wiecie, typowego Polaczka włączyć.
You're back.
Mój synek!
Could you give me an allowance?
Ostatnio ci dawałem. Masz dychę, ale...
Thanks, Pa.
No. Więc nie chcę włączać typowego Polaczka, że o Jezu, że oni to mają, złodzieje się dorobili. Tylko wiem, że to ja skaszaniłem i się tego nie nauczyłem wcześniej. A teraz widząc, że ktoś przetarł szlaki, bo to zrobił, nauczył się wcześniej i teraz ja widzę, że to ma sens i że to jest dobra branża, że to jest dobra kasa i że to jest przyszłość. Teraz ja też chcę w to iść.
Więc nie ma co się użalać, nie ma co być typowym Polaczkiem, bo to jest złe. To jest złe i to szkodzi. Nie zmieniło się niestety. O, zmieniło się! Nie wiem, czy widzieliście, styrta się zmieniła. Doszło więcej gilda. I mi się to strasznie podoba, że to jest dynamiczne, że ta styrta się zmienia i to jest... Że to jest więcej. Jak coś, to nie była wiertarka, tylko nasz odkurzacz ma funkcję czyszczenia włosów. I teraz właśnie moja luba wyczyściła odkurzacz z włosów. I to brzmi jak wiertarka i to jest pojebane.
Care to see the sights? It's never easy, is it?
Is it? No i spoko, nie? I szanuję właśnie, bo trzeba wiedzieć, co się też chce robić. I to nie jest proste.
Where would you like to go?
To nie jest proste, dlatego ja jestem zdania, że warto spróbować coś robić niekomercyjnie. Bo jak zaczniesz na przykład robić zdjęcia i stwierdzisz, że o Jezu, no nikt nie kupuje moich zdjęć, one nie lądują w National Geographic, Boże, nie wyżyję z tego. To się od razu zdemotywujesz. Rób to hobbystycznie i próbuj to monetyzować. Nie, łatwo to się mówi, bo to jest sztuka.
<clears throat> Better lay off the musty.
To jest naprawdę sztuka.
Short trip, long trip, you decide.
To znaczy znaleźć sposób, żeby ze swojej pasji, którą powiedzmy może robić każdy, i tutaj oczywiście no offense, ze swojej pasji zrobić biznes, za który ktoś będzie chciał ci zapłacić.
Where would you like to go? Are you sure this is the way?
Bo oczywiście każdy może wziąć aparat w głupim telefonie i powiedzieć na przykład, nie wiem, świeżo upieczonym rodzicom, no
Oh, what hole did you crawl out of? Can we hurry this up?
o kurde.
Not today.
I może powiedzieć świeżo upieczonym rodzicom, weźcie bąbelka na rączki.
I'll judge your words fairly, Sarah.
Mhm. Dobra, dobra. Weźcie bąbelka na rączki, ustawcie się, zrobię wam zdjęcie. A nie każdy potrafi dobrać na przykład bardzo ładną scenerię, ładnie ich ubrać, dobrać jakiś na przykład lekki makijaż, jeżeli ktoś to potrafi, dobrać odpowiednie oświetlenie, dobrać, nie wiem jak to się nazywa, ISO w aparacie.
Nie znam się na tym dokładnie, ale wiem, że są właśnie te wszystkie te, wiecie, te ISO, ASI chyba też było, naświetlanie, etc., etc.
Short trip, long trip, you decide.
Nie każdy to potrafi, a w tym właśnie tkwi sekret, że jeżeli ktoś to potrafi, zrobi to naprawdę dobrze i sprzeda się przy okazji ISO, no to właśnie. To ten człowiek otworzy swoje studio fotograficzne i będzie na przykład zapraszać rodziny. I czemu tak na przykład o tym mówię? Bo właśnie dzięki mojej lubej poznałem znajomą. O! Hello! To?
The company's work is never done.
Opowiadam właśnie o Alicji. No Alicji z aparatem. Bo Tusia mówi, żeby chciała pójść w fotografię na przykład. Przy okazji cię pozdrawiała, ale sobie poszłaś. Jak to się wkładało? A myślę, że ci widać, ty nawet ledwo mnie widać tutaj. Jak to się wkłada? Czemu ty to w ogóle wyjęło? Wkładało tak? No chyba tak, bo raczej przez to kurz się przedostanie, a przez to się zatrzyma. Więc raczej tak. Czekaj, nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Na odwrót w takim razie. Na odwrót, bo to jest wydech. Naprawiam odkurzacz, jestem mechanikiem. Chłopca chce posiedzieć, spokojnie w giereczki. Nie może. Nie może, bo trzeba odpróżnić odkurzacz. Kocham cię. Także no. No i wracając właśnie do naszej znajomki.
Whatever you're looking for, I'm sure I don't know how to find it.
Nie. Chyba, nie wiem. Znaczy, bo na Twitchu siedzę sobie. Taki kolega. Taki kolega. Napluję mu do kawy. Nasram mu do kawy. <laughs> Chcę rozwodu. Wracając właśnie do naszej koleżanki Alicji. Ona też sobie właśnie zrobiła w domku. Ma studio. I tam różne robi scenerie, różne właśnie oświetlenia, stylizowane jakieś sesje zdjęciowe, sesje noworodków, ciężarnych, etc. I to jest spoko biznesik, który sobie prowadzi.